Gdy byliśmy w domu Horsemanów, postanowiliśmy sobie po wyjściu zrobić zdjęcia i Kamilek wpadł na pomysł, by...
Tam jest kosz na śmieci, dawaj tam.
No i zrobiliśmy zdjęcie przy śmietniku, a to, co tam znaleźliśmy, było nie do opisania. Jak można wyrzucać takiego misia na śmieci?
Bierzemy go do domu.
Właśnie ja się zastanawiam, bierzemy go?
Bierzemy go. To jest nasz miś, nasza maskotka.
Ja bym, ja bym, ja bym go wyprał, ja bym go wyprał.
Ten.
Ej, dobra, bierzemy to. Uratowaliśmy niedźwiedzia, ale serio. Ej, nie, ale zabierzmy go, serio, ja go, ja go wypiorę ładnie. Ale śmierdzi trochę, ale trzeba go wyprać w takim razie. To dawaj go do bagażnika. Jesteśmy właśnie po umyciu całego, jak widzicie, ciągle jest tutaj ten, ale czas umyć jedną osobę specjalną, bo on tej śmierdzi i ja myślę, że i tak pra pranie Filipa jest zagrożone, bo on strasznie.
No, wszystko się lepi. Du, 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 du. No to... Ta w dom jest umyty, ale one nie.
Eee, ale, ale on jest brudny.
Ale cuchnie.
A my się szczaliśmy dopiero później, że potrzebuje szczególnej opieki. Dobra, trzeba go zabrać do...
Ej, a jak chcemy go umyć, to nie powinniśmy go rozebrać?
Ale to do wanny. Wytyfy, Kamilek.
No bo... A ty się myjesz w koszulce?
A ile Kubuś Puchatek ma lat? Czekaj, czekaj, trzeba zobaczyć.
Ale...
Poczekaj, ja wyszukam, ile Kubuś Puchatek ma lat.
Obstawiam, że starszy ode mnie.
Kubuś...
Dobra, nic mnie nie obchodzi. Ja tu zebrałem właśnie Kubusia Pucha.
Czekaj, czekaj. Dobra, jest biało, taki nie ma w ogóle. Co ty...
No.
Kamilek, czemu wytyfy? Czy ja muszę to cenzurować? Ja nigdy nie chciałem widzieć, jak wygląda Kubuś Puchatek bez tego. Ja pierdzielę, ej, to jest najgorsze, jak może wyglądać.
Dzieciństwo zepsute.
Całe dzieciństwo zepsute na tym filmiku. Dobra, to co do wanny?
No, to fajnie wygląda, no co?
Trzeba go jak pieska tak umyć, chyba w wannie.
O, dzisiaj oglądałem, jak gościu mył kurę w wannie. No, możemy to zrobić.
Możemy, idziemy do wanny? Nie, ale może prysznic mu właśnie wystarczy.
Kurde, lepiej prysznic, wiesz? Chyba będzie. Że on, on się tutaj nam umyje.
<laughs> Ja. Ja cię kręcę, dawaj, dawaj, próbujemy.
Palamy, nie? Tu, a, a ubranko to no, pójdzie sobie do wanny.
Patrzcie, jak ładnie w ogóle lustro tutaj umyłem.
Znaczy, nie do wanny.
Tak, do, ono do prania pójdzie.
<laughs> Do...
Dawaj, zobaczymy, czy coś tam... Dawaj, zamykaj. I co, już pachnie?
Nie, to jeszcze nie.
Kurde, tylko może on się czuje nieswojo trochę. To może nie patrzmy chociaż. Kurde, w odbiciu wszystko widać. O nie, siema, nie podglądamy cię.
Elo, elo!
Nie, dobra, to jest głupi pomysł.
Elo, elo, my cię pod... Jak głupi.
To, to mu nic nie da, jak się on trzy... On się trzy lata nie mył, to nie można go tak pod prysznicem.
Ale my nie możemy... My nie możemy teraz otworzyć, bo my będziemy mokrzy, to on musi wyłączyć, więc poczekajmy.
Wytyfy, ale tam jest... Kubuś Puchatek, wyłącz proszę wodę.
Kubuś Puchatek!
Wytyfy! Halo! Wychodź z tej... Wychodź z prysznica!
Halo, już!
Nie, to trzeba zamknąć. Kubuś Puchatek. Hmm.
Ty, ale on się ciężki zrobił od tej wody.
Wytyfy.
Napęczniał, sprawdź sobie.
Sprawdzę. Ciężki, ale gruby teraz nagle. Czemu? Czy on je wodę? Czy Kubusie Puchatki jedzą wodę?
On chyba wodą się żywi.
Wytyfy. O nie. Czemu mokry Kubuś Puchatek siedzi u nas? Mokry goły Kubuś Puchatek.
Trzeba go... Dobra, daj go może do wanny. Dawaj go do wiadra. Misio w wad... O ja. Tylko teraz nie wal wiadra, bo, bo będzie to ten.
<laughs> Jak to wygląda?
<laughs> Ja pierdzie. Dobra, dawaj, ale to wanna to będzie jeszcze ciężej. On nie może tak, on musi mieć jakieś wyzwanie, bo jak do go wannę damy, to on szybko zje wannę całą.
Ale jakie wyzwanie mam mieć?
Na przykład jak będzie się obracać dookoła, to wtedy nie zdąży wody zjeść.
Puchatek się kręci jak mebel w pralce.
Dokładnie, ej, trzeba go dać szybko do pralki.
Do pralki?
Ta.
A gdzie mamy pralkę?
Na samym dole, w piwnicy trzymamy pralkę. A wiesz czemu w ogóle Unboxall ma kręcone włosy?
Dlaczego? A, bo się kręci pralka pewnie codziennie.
Tak, bo on ma zaraz, ma zaraz obok ten. Dobra, dawaj.
A tu się już coś kręci.
Co ty gadasz? Ja jeszcze siedem minut.
Patrz, jak Puchatek czeka.
Ale czemu ona jest praktycznie pusta? No i co, on będzie czekać teraz? Ale jest szczęśliwy, patrz! Patrz jak się cieszy, widzisz?
Mokry i wesoły.
No, to, a to właśnie go czeka. Widzicie, jaki on jest podekscytowany, co go czeka właśnie? Ale, ale jest, ej, naprawdę, on tam chce się dostać za wszelką cenę.
A ubranko zrobimy w tej lepszej pralce, bo my mamy dwie pralki.
Ja, czemu nie damy misia w lepszej pralce? Tylko w gorszej. Patrz, jak teraz jest smutny. Nie, ciągle jest wesoły.
A on nie może być smutny chyba.
No, on nigdy nie jest z... z... O nie, jednak jest. Ale patrz.
Ale się, ej, ale się odpala, rakieta jakaś.
Ale za to popatrz. Ma poduszkę z Robertem Lewandowskim. Ale jest...
Wow.
No, no super masz poduszkę, misiu.
Ale dream.
Super poduszka, misiu. Halo?
Halo, pralka się opróżniła.
Już chyba jest... Ja, ja musiałem wyjąć wszystko, bo, bo Filip powiedział, że to, że to też moje dywaniki są, które tam były.
A czemu mamy to w domu w ogóle?
A to zostaw. To jest ulubiona poduszka Unboxera. To wcale nie tak, że to moja ulubiona poduszka, która akurat leży ciągle tutaj.
Ej, ale on jest ciężki, bo ty chodzisz na siłownię. Nie chciałbyś spróbować poćwiczyć z nim chwilę?
Nie, ty możesz... Uważaj, bo on ciągle mokry jest. Dobra, dawaj, wrzucaj go tam.
Uwaga, uwaga, histo- historyczny moment.
Historyczny moment. Pierwszy miś w kosmosie. Pralnianem takim. Dobra, ale już wyjmij, już wiaderka nie możesz prać. Wytyfy, jak ta pralka dziwnie wygląda, jak...
To jest jak y, rakieta i teraz tutaj jest moduł.
Uważaj!
Wow, wow, wow.
No, jaki gość!
Drewniany.
Fuj. Czego go w dupę bijesz? Halo?
Czekaj, czekaj. Pa- <laughs> Patrz, jaki wesoły. Za zamykamy.
Ej, tak, jak będzie się obracać w ten sposób. Nie, musimy już sypać jeszcze ten, czekaj.
A, dodaj wszystko właśnie. Do, dodaj kapsułkę.
Dobra, to dajemy w takim razie kapsułeczkę. Uwaga. Trzymaj tutaj
Czekaj, niech on tu trzyma sobie kapsułeczkę jedną.
kapsułeczkę pod pachą.
Tak, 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 tak.
Dobra, ale on będzie śmierdzieć, więc trzeba dać mu drugą kapsułeczkę. Zjedz sobie.
<laughs> Jedz kapsułeczkę.
Zjedz kapsułeczkę. No dobra, on ciągle będzie śmierdzieć.
A myślisz, że to bezpieczne dla niego?
Trzeba trzecią ka- Oj, za dużo chemii to będzie chyba.
Oj.
To za dużo kwasu będzie. Oj, ja ci zabiorę jednak. Dobra, trzeba go zamknąć. Dawaj go. A czy on będzie mógł oddychać?
No tu patrz, są takie otwory powietrza, to jest specjalnie dla misi akurat jak je włożysz.
A. Dobra, mam nadzieję, że to będzie działać.
Więc akurat działa. Tak, uwaga, yy, kabina SpaceX zamknięta. Na jaki tryb nastawiamy w sumie?
Nie. Jaki tryb? Żeby było gorąco.
Jest tryb dla misi?
Tak, szczęście, że mamy tutaj tryb dla misi, więc trzeba go ustawić. Okej. Papa, misiu.
Papa, niech odpala się rakieta.
Trzy, dwa, jeden. Papa. Słyszysz nas?
Halo!
On ciągle jest przekonany, że wszystko będzie dobrze. Nie, nie zdaje sobie sprawy, że może mu zabraknąć powietrza.
Ale no mówiłem ci, że nie zabraknie, to jest pralka przystosowana dla misi. Ale serio jest przy...
Dokładnie.
O nie!
O, zaczyna!
O! Zaczyna!
Hejka!
Ej, ale fajnie tak ma się pokręci chłopak.
No nie, teraz jest niefajnie, bo jest do góry nogami.
No teraz krew cała spływa do głowy i słabo.
Ale może zaraz się obróci. Bo ja zapomniałem mu dodać zapaszku, żeby potem ładnie pachniał.
O!
Tutaj się ledwo co skończył, ale dodaję może ten. To jest jakiś dla misiów specjalny.
A, no faktycznie.
Bo to jest taki leśny, więc dla misiów.
No, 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 podobny kolorystycznie do niego.
Halo, kapło na mnie, woda. Chcę go wypuścić, halo!
Halo!
Jednak się rozmyśliliśmy, musimy go szybko wypuścić. Wy, wypuśćcie! Ale patrz, dobrze, że ten, bo dobrze, że zatrzymaliśmy, bo miał w wirowaniu tylko czterysta otworzone. Tylko czterysta, a musi mieć tysiąc.
Tysiąc musi mieć miś?
Bo, bo on dlatego był taki przerażony, że on nie ma, ma, ma maksa efektu.
A, że za wolno będzie się kręcił.
Tak, bo za, za małą prędkość mamy.
A, a Unboxall w jakiej prędkości loczki swoje tworzy?
Nie, to w tysiąc... Ej, a właśnie, jak damy za mocne, to może Kubuś Puchatek też by miał loczki. I co wtedy?
Nie może mieć.
Kubuś Puchatek z loczkami? To by była super rzecz.
Ale, ale już wtedy już by nie miał takiej miny.
Wtedy by wyglądał bardziej jako mina Unboxala numer dwa. Czyli... Ja nie umiem tej miny robić. Możecie... Burczy mu w brzuchu.
<laughs> Głośno, że przez to słyszymy.
Jest głodny, widzisz? Dlatego musimy go otworzyć. Nie nakarmiliśmy go przed.
O nie.
Mimo że zjadł całą wodę z...
Czym się karmi misie?
Wodą. Przecież zjadł wszystko, co było z prysznica, nie?
O no, ale ciężki się zrobił.
Wyjdź, misiek.
Misiek, no.
Puszczcie. O! O!
Wow! Cały się wykąpie z ubrankiem razem.
Cały z ubrankiem, bo jednak uznaliśmy, że... Papa!
Papa!
<laughs> Czy jesteśmy pewni, że jeszcze nic nie włożymy tutaj? Nie, już teraz wszystko.
No chyba, że chcesz razem z nim jakieś ciuszki wyprać.
Nie.
Nie?
Jeszcze zabierze mi albo zje moje ciuszki.
No, to jest możliwe całkiem.
A swoje może zjeść.
A to łakomczuch taki jest.
Dobra, tylko wirowanie szybko. Wirowania.
A czy wy kiedyś przeżyliście tysiąc wirowań na minutę?
Całkiem sporo widowań.
Ja nigdy tyle nie przeżyłem.
Ja uważam, że Unboxall to on mu się taki specjalny panel tutaj wysuwa i ma du- dużo więcej tych widowań.
Pięć tysięcy.
No.
On ma tysiąc wirowań na sekundę.
Tu macie pięć tysięcy, tu macie milion. Ej, czaisz milion widowań?
To by było dużo wirowań strasznie. O nie!
Wow! Ciekawe, czy sam się ubierze, jak myślisz?
Może? Chyba, że, chyba, że on jest taki zwyrol, że on nago lubi chodzić.
Ej, jaki... Jaki jest procent szans, że on by się ubrał w to?
Duży, duży.
Duży, no. Też tak myślę.
Bo jak on się przyzwyczaił całe życie do chodzenia w ubranku, to wydaje mi się, że jednak, jednak będzie chciał też trochę.
No, be, nie, no bez ubranka to tak słabo by było.
Słabo. Najwyżej kupimy mu jakieś nowe.
No się...
A ja bym kupił mu ubrania z Supreme jakieś takie.
Ty, no, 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 no. Ej, Supreme koszuleczkę.
Idź Ej, zostawcie tutaj dużo łapek w górę, to robimy z niego hype bestię.
Gościu.
Hype misia dokładnie.
<laughs> Hype me.
Hype misia.
No chociaż tyle.
Jestem pewien, że on w pewnym momencie obróci się do nas dupą.
No, już to zrobił w sumie.
Bo on nie jest taki zwyrol, popatrz.
No, zobacz.
O.
No właśnie.
O, dokładnie.
O, my mu pomagamy, a on co?
Już ma wywalone na nas. Trzeba było go zostawić na śmietniku. Może on tam lubiał przebywać. Teraz mam wyrzuty sumienie, że go zebraliśmy z jego ulubionego miejsca.
Nie, w tym śmietniku śmierdziało, źle było. We, fuj.
No, a gdyby, gdyby chciał zostać na śmietniku, to by się przecież tak do nas nie uśmiechał ładnie.
A w ogóle dlaczego on był na śmietniku?
Ktoś, kto go wyrzucił, nie ma serca totalnie.
No.
Mega wzruszająca historia. Zostawcie za nią łapkę w górę i suba, żeby było więcej takich wzruszających. Miś pracy! Au, au! Au, au! Au! Nie! Już go prawie nie widać, tak się znika właśnie? O, halo misiu, żyjesz? Czy on żyje? Halo? O, żyje. O, i w drugą stronę. Trzeba, żeby się wszystko, żeby się wszystko odkręciło, to musi, musi w drugą stronę też się kręcić. No jednak znowu z powrotem go kręcą. No i ukończyło się wszystko. Halo, miś? Ej, nawet jest suchy. Chyba nie będzie musiał aż tak długo. A pachnie. <gasps> Jak cudownie pachnie. I o dziwo nie ubrał się w trakcie. To znaczy, ja byłem za tym, że się ubierze, ale jednak nie, więc to nie jest prawda, że misie żyją. Toy Story to chyba kłamstwo. Gdyby w Toy Story to się udarzyło, ten misio na pewno by się ubrał. Więc w takim razie kol... Oj. Kolejne dzieciństwo zostało zepsute. Znaczy, można mieć jedno dzieciństwo, ale kolejne zostało zniszczone tym, że mi, misie nie żyją. Nie no, on musi, on po prostu troluje. Widzicie? Po jego minie. Po jego minie widać, że troluje. O ile w ogóle ją widać. Go na dworze. Ale jest ładny księżyc, ale jutro o, z rana... Oj, nie widać go w ogóle. Zjaśnie trochę. O, pewnie są szumy straszne nowe, ale jutro z rana powinno być tutaj wszystko git, bo znaczy ja pewnie wstanę o ósmej, dziewiątej, ale już od czwartej on będzie w słońcu, więc powinien się wyschnąć, żebyśmy jutro mogli go przyjąć do naszych ekipy kumpli. Więc w takim razie, no co? Kolejna osoba u kumpli, tylko mam nadzieję, że nie ucieknie wieczorem. Bo ja już widziałem na przykład lisy u nas. Czemu to jest tak jasno? Halo.
Widziałem niedaleko naszego domu lisy i tak dalej, więc słuchajcie, wydaje mi się, że no, żeby nikt go nie ukradł jakiś inny niedźwiedź, to by było wtedy przypał. Widzimy się pewnie z nim rano.
No i zawsze masz.
O nie, ktoś ukradł misia stąd, stary.
Wytyfy.
Wy... O nie, tam jest. On się... Chyba że się sam przemieścił. O nie, ej, jak on chodzi chyba. Wytyfy. Nie ubrał się w ogóle. Twój kolega. Też owad. Zostaw, wytyfy. Jesteś... Oj, co, co tutaj się stało?
No kurde, tak zmartwiłem się, gdzie miś jest i... Kurde no. Patrz, widzisz?
Czemu? Z nagim misiem w ogóle.
Zaraz też się rozbiorę, też będzie nagi.
Wytyfy.
Co wy mu daliście od życia, tak szczerze? O, wyjęliśmy go z kosza. Nie masz psychy, żeby skoczyć na jednorożca tego.
Ja wskoczę na jednorożca.
Ale przecież on właśnie idzie z jednorożcem.
Ale brudny ten jednorożec dosyć to.
No brudne są.
Jak właściciel jego.
Wytyfy, to jest mój jednorożec.
No właśnie.
Ty śmieciu.
Patrzcie, zaczepimy.
A ten z nagim misiem w ogóle, popatrz. Ten skoczył inaczej, widzisz, agresywniej. O, wymiana misiam? Co to jest za... Wytyfy?
Co się stało?
Robal śmieszny.
To łap go w siatkę. Może go nie mam w muzeum jeszcze.
To on jest daleko strasznie. Czekaj, ja cię...
Czekaj, ja muszę jeszcze się rozsiąść.
Ten, co w skarpetkach se wszedł, tego.
Dawaj tutaj, w, to, w tą stronę bardziej.
Ten co we wszystkim wszedł po prostu. Czekaj, tak się porusza na jednorożcu.
Wytyfy.
Kamil, daję ci pasażera.
O! Dzięki za pasażera.
Tak, i robimy teraz tak.
Tylko słuchajcie, musimy zdecydować, z kim on będzie mieszkał.
Ta? No to dawaj, robimy losowanie.
Dobra, loso... Dobra, trzeba go w końcu ubrać.
No tak, ja, ja chcę go ubrać. On, on lepiej z ubraniem.
Trzymaj. Ty go rozebrałeś, to ty go ubierz.
Dokładnie tak.
No i super.
Co to znaczy poch?
Już jest ubrane, to w takim razie trzeba wylosować jakoś. Dobra, więc kogo wylosuję aparatem, ten z... musi się zaopiekować nim. Okej?
Wytyfy, muszę?
Nie chcesz się opiekować nim?
Nie no, chcę, ale ja chcę, ale nie, że muszę.
No właśnie.
Patrz, jaki duży.
Dobra, uwaga, w takim razie. No i on nie może.
Kręciołek online wpisz.
Jak działa ten kręciołek?
W takim razie biały decyduje. Bia- biała opcja decyduje. Ustawmy się tak w trójkę i uwaga, uwaga, i biały wydecyduje. Tam, gdzie będzie biały, tam... No nie!
O, Kamil!
A dobrze, że u mnie, bo ja mam wie, wielu przyjaciół dla niego.
Chodź, pokaż.
Dobra, to w takim razie ty jesteś odpowiedzialny za nowego kumpla,
Pokaż mu. To...
O tak!
czyli za misia Puchatka.
Dobra, to najpierw musi...
No akurat tak się złożyło, że Kamilek wrzucił zdjęcie na Instagrama z misiem.
Dobra. Akurat się złożyło, nie?
Tak się składa.
Że...
No, no.
A ja mu zrobiłem, ja mu zrobiłem, polecam.
Tak, i został znaleziony. I tutaj są jego koledzy, tylko jego koledzy są poturbowani jacyś, nie wiem dlaczego.
A gdzie, gdzie?
Jakiś tornado tutaj przeszło chyba, nie mam pojęcia.
No...
No ale będzie miał dużo kumpli przynajmniej.
Tu on się nazywa zwierz. Zdejmijmy mu to z głowy. I to jest zwierz.
To może obok zwierzak wydaj.
No właśnie on, myślę, że obok zwierza by mógł zamieszkać. A tutaj bym mu jakiegoś kolegę jeszcze.
A kogo jeszcze? Co to jest za różowy zwierz?
To jest chomik.
Chomik? A jak się nazywa chomik?
Hammond Junior.
Czy, a gdzie jest senior?
Kamil jest.
Bo ja mam w domu rodziców chomika i to jest Hammond, a to jest Hammond Junior.
A.
Starym chomika zostawiłeś?
Tak.
Sprawa rozwiązana.
Ale to jest gang!
Dostań, docencie naszą łapką w górę, bo popatrzcie, jak zmieniliśmy jego życie totalnie.
Teraz życie towarzyskie ma.
O, teraz ma życie towarzyskie, dziewczynę nawet znalazł. O, Hammond Junior to dziewczyna?
Nie.
A czy...
To nawet z chłopaka znalazł w takim razie.
A to, a to, że ja mam różowe włosy, to znaczy, że jestem dziewczyną?
Ale nie, bo to nie znaczy nic.
O.
Teraz ma chłopaka przynajmniej.
Wychodzi właśnie, jaki jest Szymek Minecraft.
Teraz ma chłopaka.
Dobra, słuchajcie, subskrybujcie kanał Szymka, yy, wbijcie też na jego Instagrama, bo on żuli też o to i też ma kanał z Minecraftem gorszym i codziennie filmy są i życie inocenta, twój stary zbiera cent do centa.
Tak. Pamiętajcie, że codziennie filmy teraz są.
Cześć! Życie inocenta, zbieram cent do centa!
Łapeczka w górę!